Dzień dobry, witajcie w kolejnym flashu. Ogłaszam dziś wielkie święto smartfonowego świata. Nastał ten dzień, kiedy Samsung przebudził się z bardzo, bardzo długiego letargu. Albo przynajmniej taką można mieć nadzieję. Na rynek trafiły bowiem nowe składane smartfony producenta. Galaxy Z Fold 7 i Galaxy Z Flip 7. Ten drugi przynosi znacznie mniej ciekawych nowości, więc nim zajmiemy się później. Zerknijmy póki co na gwiazdę wieczoru. Galaxy Z Fold 7 jest nią niewątpliwie, ponieważ pierwszy raz od dawna w serii przynosi wielki i znaczący redesign konstrukcji. Na tyle znaczący, że może na powrót Samsung zacznie się liczyć w walce o tytuł najlepszego elastycznego smartfonu. Nowy Fold jest, uwaga, wreszcie smukły, tak smukły jak konkurenci z Chin. Ma 4,2 mm grubości, gdy jest rozłożony, niezależnie od wersji kolorystycznej, jak podkreśla producent, i 8,9 mm grubości, gdy jest złożony. To jest o jakieś 25% mniej niż w poprzedniku, mniej niż w Huawei Mate X6 i Honorze Magic V3, dokładnie tyle samo co w Oppo Find N5 i tylko o 0,1 mm więcej niż w najcieńszym wariancie szybko zmierzającego w naszym kierunku, a już zaprezentowanego w Chinach Magicu V5. To jest gigantyczna zmiana w wygodzie używania sprzętu. Nowy Fold po zamknięciu grubością przypomina zwykłe smartfony, a jeśli są zapakowane w jakieś etui, to może być od nich nawet cieńszy. Poza tym smukły profil odstaje oczywiście mocno wyspa aparatów, ale tak mają też normalne telefony, więc nie ma co wydziwiać. Wraz z mocnym odchudzeniem zmieniono też wreszcie kształt i rozmiar ekranu zewnętrznego. W końcu nie jest on wąską kiszką, ma 6,5 cala w rozdzielczości 1080 na 2520 pikseli, proporcje 21:9 i jest szansa, że będzie się dało na nim w miarę wygodnie pisać. Odpaliłem klawiaturę i ona jest o niebo praktyczniejsza niż w Foldzie 6. Ta zmiana wymusiła przy okazji powiększenie wyświetlacza wewnętrznego. W nowym Foldzie on ma aż 8 cali i 2184 na 1968 pikseli. Oba są za to nadal znakomicie zapowiadającymi się matrycami Dynamic AMOLED 2X, odświeżonymi w zakresie od 1 do 120 Hz. Kolejna kwestia to zupełnie nowy zawias. Ponoć bardziej wytrzymały, wykonano go z Armor Aluminium 3, czyli wzmocnionego stopu tego metalu trzeciej generacji, choć Samsung nie pochwalił się żadną obiecywaną ilością cykli złożeń. Na pewno jednak nowa konstrukcja skutkuje dużo mniej wyczuwalnym i widocznym zagięciem pośrodku. Reszta sprzętu to Aluminium Armor 2 oraz Gorilla Victus 2 na zewnątrz. W jakiś magiczny sposób Samsungowi udało się jednak smartfon uczynić wyraźnie lżejszym. Wagę zmniejszono do 214 gramów, to jest ponad 12% mniej niż w modelu zeszłorocznym. Producent zaadresował także kolejną rzecz wypominaną do tej pory Foldom. Siódemka ma flagowy 200-megapikselowy aparat foto. Na przedpremierze zastrzeżono, że nie taki sam jak w S25 Ultra, ale ponoć zbliżony do niego. Ze wsparciem wszystkimi fantastycznymi silnikami Pro Visual Engine i z przysłoną 1.7. Towarzyszą mu ultra szeroki kąt 12 megapikseli ze światłem 2.2 i z autofokusem, więc także z trybem makro, co oznacza koniec z niewyraźnymi zdjęciami dokumentów, oraz 10-megapikselowy zoom z przysłoną 2.4 i trzykrotnym przybliżeniem optycznym. Za zmianę na plus zaliczam też podmianę wewnętrznego selfiakowego aparatu. Ostatnie generacje Foldów miały w tym miejscu słaby 4-megapikselowy moduł, którego główną zaletą miało być to, że jest prawie niewidoczny i przykryty ekranem. Samsung musiał jednak dojść do wniosku, że ten trik nie jest warty znacznego pogorszenia jakości samopstryków i w siódemce jest tu ten sam 10-megapikselowy aparat ze światłem 2.2, co na zewnątrz smartfonu.
Idąc dalej, nowy jest oczywiście procesor, to jest na szczęście Snapdragon 8 Elite, flagowy, już dość powszechnie uznawany za udany układ od Qualcomma. 1 terabajtowa wersja pamięci ma teraz 16 GB RAMu, przy okazji pamięci RAM i ROM to odpowiednio LPDDR5X i UFS 4.1, do tego dochodzi też kilka znacznie mniejszych drobnostek. Przebudowano czytnik linii papilarnych, jest znacznie węższy i teraz rejestrując odcisk palca trzeba po nim przesunąć. Gemini Live działa także w apkach Samsunga i na podzielonym ekranie, ogarniając, co się dzieje obok. W studiu portretów można generować awatary także dla zwierzaków, Now Breathe umie odczytywać informacje na głos, plus zapamiętuje miejsce parkowania, a usuwanie dźwięku AI, czyli hałasów w tle nagrań, pojawia się od razu podczas oglądania filmu, nie głębiej w menu i jest też dostępne w dyktafonie wraz z autopodsumowaniem tego, co się zarejestrowało. Na ostatni plusik zaliczam również to, że obiecywany jest 7 lat aktualizacji systemu, zarówno pod kątem wersji OS-u, jak i łatek bezpieczeństwa. A o skali dotychczasowego zastoju Samsunga niech świadczy to, że w przypadku większości premier smartfonów producenta na przestrzeni ostatnich lat właśnie ta drobnica, którą przed chwilą wymieniłem, była przekazywana jako turbo nowości i cuda z kosmosu. Cuda jednak, jak wiadomo, się nie zdarzają. W Z Foldzie 7 jest też sporo rzeczy, do których można się przyczepić. Płaski, znacznie węższy korpus, trudno wymacać palcem, więc telefon podczas otwierania wydaje się śliski. Ofiarą wyszczuplenia konstrukcji padła warstwa ekranów odpowiedzialna za obsługę S Pena, więc siódmy Fold z rysikami nie współpracuje. Nowy zawias nie zatrzymuje się tak pewnie jak dotychczasowy w każdej pozycji, szczególnie w tych mocno rozwartych, a Samsung nadal nie korzysta z nowych ogniw, więc bateria dalej ma 4400 mAh, tak jak dotychczas ładowane tylko 25W po kablu i 15W bezprzewodowo. To jest bida, ale producent tłumaczy się, że takie podejście gwarantuje znacznie mniejszą degradację z czasem. Telefony marki mają wytrzymywać bez większego uszczerbku pojemności nawet 2000 cykli ładowania, podczas gdy konkurencja 1200-1300. Rzeczy takie jak głośniki stereo, obsługa eSIM-ów, trybu DeX, pakiet Galaxy AI czy wodoodporność z certyfikatem IP48 są bez zmian. Drugi z nowych smartfonów to natomiast klapka Z Flip 7 i tu także mamy do czynienia ze znaczącymi zmianami. W dużym skrócie one sprowadzają się do tego, że Samsung wreszcie dogonił Motorola i jej model Razr, choć z jakiegoś powodu nie do końca. Flip 7 może się pochwalić największym ekranem zewnętrznym na rynku, 4,1 cala w rozdzielczości 948 na 1048, okalającym podobnie jak w motkach aparaty foto, choć nadal bez natywnej możliwości otwierania wszystkich aplikacji, gdy smartfon jest zamknięty. W ustawieniach można włączyć opcję odpalania tu 4 programów, przy czym żaden z nich nie wypełnia całej przestrzeni roboczej. Przypominam, w motkach można taki tryb włączyć przyciśnięciem jednego przycisku. Żeby uruchamiać tu więcej apek, trzeba doinstalować odpowiednią opcję ze strony Samsunga. Dlaczego tak nadal jest, nikt nie umiał mi wytłumaczyć. Ba, ta funkcja na przedpremierowych egzemplarzach i tak nie działała. Ekran jest super AMOLEDowy i teraz odświeżany także w 120 Hz. Podobnie jak w przypadku Folda, na 21:9 zmieniono proporcje wyświetlacza wewnętrznego, który przy rozmiarze 6,9 cala jest o 13% większy, ma 1080 na 2520 pikseli I to nadal jest topowa matryca Dynamic AMOLED 2X z dynamicznym odświeżeniem w zakresie od 1 do 120 Hz. Zmniejszono grubość otwartego urządzenia do 6,5 mm, a zamkniętego do 13,7 mm przy zachowaniu wagi. Podobnie jak Fold, urządzenie jest wykonane z Armor Aluminium 2 i szkła Gorilla Victus 2, na zewnątrz oczywiście. I podobnie jak większy braciszek jest wodoodporne zgodnie z normą IP48. Z kolejnej zmiany część z Was się natomiast nie ucieszy. Flip 7 pracuje na Samsungowym Exynosie 2500, nie na Snapdragonie i nie tylko w Europie, ale na całym świecie. Ma też to samo co Fold 25 i 15W ładowanie oraz tylko odrobinę większą niż poprzednik baterię, 4300 mAh. Przypominam, do motki Razr 60 Ultra udało się wcisnąć o 400 mAh więcej. Oprogramowanie zyskało większość funkcji, o których mówiłem już w przypadku Folda, więc nie będę się powtarzał. Za najważniejszą nowość w tej kategorii można chyba uznać to, że będzie się dało używać Gemini, gdy smartfon jest zamknięty. Reszta cech jak aparaty, głośniki czy łączność jest taka sama jak przed rokiem. Co ciekawe, Z Flipowi 7 towarzyszy Z Flip 7 FE, ale sprzęt jest tak ważny dla producenta, że nawet nie sprowadzono go na przedpremierowy briefing. Zresztą wystarczy o nim wiedzieć, że to zrebrandowany Z Flip 6 z innym procesorem Exynosem 2400 zamiast Snapdragona 8 generacji trzeciej, 8 zamiast 12 GB RAMu i w białym oraz czarnym kolorze. A skoro o kolorach mowa, Z Fold 7 będzie dostępny w wersjach granatowej, srebrnej, czarnej i na wyłączność w sklepie Samsunga miętowej, a Z Flip 7 granatowej, czarnej, koralowej i na takich samych zasadach jak Fold, miętowej. Za najtańszego Folda 7 w wariancie 12256 trzeba zapłacić 8799 zł. Najtańszy Flip z taką samą pamięcią kosztuje 4999. Na start producent odpala szereg jak zawsze skomplikowanych i w mojej ocenie durnych promocji, o których możecie sobie poczytać klikając link w opisie. Mnie pozostaje więc tylko zapytać Was, co o tym wszystkim sądzicie? Czy Samsung się w końcu ocknął i od teraz będziemy dostawać już tylko ciekawe, nie pozostające w tyle za chińską konkurencją smartfony? Czy zmiany w Foldzie 7 są dla Was wystarczające i telefon według Was zapowiada się dobrze? Czy jednak nie warto się ekscytować, bo jedna jaskółka wiosny nie czyni? Jestem szalenie ciekaw, co powiecie. Ja się cieszę, że tym razem nie muszę się wyzłośliwiać, narzekać i przeklinać pod nosem. Ba, jako fan foldów wszelakich pewnie nawet tę siódemkę kupię, ale pozostaję ostrożny. Gigant taki jak Samsung nie zmienia kursu specjalnie łatwo. Optymizm zatem powściągam. Jeśli odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zapraszam, żeby dać suba teraz. Trzymajcie się, cześć!